Cześć wszystkim. Dzisiejszy filmik będzie filmikiem z atrakcji w Legnicy, trochę innej, bo niestałej. Ona jest tylko raz na rok. Raz na roku, raz w roku. O, tak o. Idziemy zobaczyć. Mamy już parę ekip na zwodowanej. Idziemy się dowiedzieć, co, gdzie i ile. Zaczniemy tam od końca. Proszę bardzo. Już są ekipy tutaj. Się szykują. O.
Chodź. Filip!
Zaczarowany ołówek. Piękny. Tu mamy pierwszy. Tu mamy drugi. Nie wiedzieć, co to ma być. To będzie, zdaje się, budka telefoniczna. Angielska chyba. Czy jakoś tak. Tutaj. Co to może być? Co to może być? Co to będzie? Proszę mi powiedzieć.
Zamek z krukiem, czarownicą i czymś tam jeszcze.
Ale konkretnie z jakiejś bajki coś, czy tak żeście sobie wymyślili?
Tak wymyśliliśmy sobie.
Aha, okej. No to też można. Z filmu?
Chce pan kupić? Pieska?
<laughs> Nie, dziękuję. To już wszystko. A z jakiego filmu? Aha, okej.
To jest czarownica chyba film. Czarownica.
Ale tu taki bardziej nie dla dzieci, tylko taki bardziej dla dzieci.
Nie, to jest dla dzieci właśnie.
I to rozumiem, ta ekipa tutaj stoi.
No tak.
No to właśnie na początku byli, że tak powiem, złapani w oko. O proszę. Pozują do zdjęć. Idziemy dalej. Tu mamy czwóreczkę. Nie ma żadnych informacji. Ani nic takiego. Tutaj jakie motylki będą płynąć. A to chyba już widziałem gdzieś. To ja to już chyba gdzieś widziałem.
Dobrze, proszę Państwa, ponieważ nie uwagami zbliżają się minuty do rozpoczęcia.
Budowane.
Taka sprawa techniczna. Wszyscy uczestnicy spływu, którzy będą w nurtach Kaczawy, proszeni są o pobranie kapoków. Każdy członek załogi powinien posiadać kapok.
Tam jest Alicja z Krainy Czarów, zdaje się. Tak jest.
Tu mamy smoka wawelskiego. No a tam mamy pociąg do Azkabanu, tak? To jest tam z Harry'ego Pottera. No to chyba z Harry'ego Pottera to tylko tyle. Jesteśmy tutaj na starcie.
Zaopatrzyć się w kapok.
Ekipy żeście widzieli.
Organizator przygotował. Jeżeli ktoś na swojej łajbie, na swoich pływadle nie ma jeszcze kapoka, dla każdego członka załogi prosimy o pobranie.
Wody Polskie z Wrocławia, zdaje się, to ze słupa naszego zbiornika wody pitnej. Tutaj dziś będziecie mieli filmik, dwa filmiki nawet gdzieś.
Tu pod namiotem są przygotowane kapoki, także serdecznie proszę o zaopatrzenie się w kapoki.
Tutaj pokażę się po lewej jeden i po prawej drugi z tamtego miejsca. O słupie mówię. To jest zbiornik wody pitnej na Legnicę.
Druga sprawa techniczna. Wszystkie pływadła powinny umieścić numerek startowy, który otrzymały w widocznym miejscu.
Wodę puścili. Ale nie wiem, czy Wody Polskie, czy miasto odpowiada za tą trawę tutaj.
W widocznym miejscu proszę umieścić numer startowy.
Chyba Wody Polskie, bo między wałami to nie jest miasta.
Ułatwi to drugim numerku.
Tak mnie się wydaje. Jak ktoś wie, w komentarzach zostawcie.
Również i tutaj widzę.
Mamy właśnie spływ samoróbek po długiej przerwie.
Każda
Tak samo jak i po długiej przerwie będą Dni Legnicy.
pływadło, każde pływadło ma swoją nazwę, ale nie każdy jest w stanie zapamiętać.
Pewnie jeszcze z Legnicy właśnie to zobaczycie niebawem, bo to też jakoś chyba za 3 tygodnie, czy 2?
A numerek, który będzie przyświetlony, będzie jednoznacznie określał załogę, która będzie się kwalifikowała do wyróżnienia, do nagrody.
Jakoś tak. Za 2. Tu mamy taki spływ samoróbek, 11 czerwca, godzina 15.
Korzystając jeszcze z chwili wolnej, ponieważ parę minut pozostało, ja tylko przypomnę, że powracamy po 3 latach przerwy.
I co? Byłoby miejsce, żeby przejść, że tak powiem, wzdłuż rzeki przy wybrzeżu, ale no nieskoszona trawa nie zachęca.
Poprzednia edycja odbyła się w 2019 roku, również w czerwcu.
Mamy
Startowało kilkanaście załóg. Ja może Państwu przypomnę, kto w 2019 roku zwyciężył.
10 ekip. 10 ekip startuje. Jeszcze raz się powtórzę.
Zwyciężyła załoga pływadłem Titanic.
10 ekip, tak jest.
Na drugim miejscu był Batman, a na miejscu trzecim Gwiezdne Wojny. Taka była
Lecimy na metę. Oczekujemy na 10 ekip na mecie. Ciekawostek tutaj panu opowiedział, bo
kolejna może ciekawostka,
spływ samoróbek w Legnicy już jest 22 raz.
jedno z pływadeł to
I jesteśmy tu już na mecie spływu samoróbek. Tutaj takie mamy pyszne lody. Już wam może pokażę cenę, a jak nie pokażę, to wam powiem 4 zł gałka, także nie ma tragedii. Idziemy tam na dół.
Nie ma.
Ciukcia już jest.
To już, no, już pierwszy spływający już dopłynął. Nie zdążyłem. Już dwie są.
O, ekipa już dopłynęła. Idziemy przywitać następne ekipy. To do parasolów nie porobili? Już następna ekipa zaraz będzie. Trochę odejdziemy od tej sceny, bo muzyka wiadomo co.
A pięknie przygrywa orkiestra Dęta z Miłkowic. Prosimy gorące brawa dla orkiestry. A ja już oddaję trochę więcej wody, aby tym wszystkim załogom, wszystkim uczestnikom spływu ułatwić zadanie.
I tu właśnie jest ekipa chyba Alicja z Krainy Czarów, o ile dobrze kojarzę. A tam już płynie następna ekipa.
Dobija do brzegu tutaj do mety już kolejna ekipa.
To już mamy trzecią i zaraz będzie czwarta.
Zauważcie Państwo, z jakim kunsztem obsłużyli elementy bajkowe. Powitajmy ich na mecie gromkimi brawami. Są z nami również, zapraszamy, zapraszamy. I za chwilę ja i Państwo zobaczymy kolejne pływacze.
Tak, wszystko było ładnie. Dopłynęło, dopłynęło. Obawiali się wszyscy, że nie dopłynie, za duże, za ciężkie, nieporynne, ale dało radę. No wiadomo, czarownica musiała mieć magię. Używała swoich sił nadprzyrodzonych. Śmiało.
A jak się czułeś jako Baba Jaga na tej miotle? Myślałem, że wpadnę, ale nie wpadłem.
Na plus, jak co roku. Mam nadzieję, że w następnym pójdzie dalej i co rok będzie to kontynuowane tak jak było.
Przed Państwem kolejna samoróbka. Makowe wróżki. I prosimy o brawa.
Zaczarowany ołówek.
Razem wspólnie historię tego miasta, bo spływ samoróbek jest od 98 roku, czyli Państwo tych 22 edycji mówi coś Samo za siebie, jesteśmy też reklamą Dolnego Śląska. Tym wisienką na torcie, tym creme de la creme był właśnie spływ samoróbek o błękitną wstęgę Kaczawy w temacie światu magii i świata czarodziejów. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim służbom, służbom ochrony, służbom OSP, Ochotnicza Straż Pożarna OSP RW w Legnicy za to, że dbali o nasze bezpieczeństwo. Tyle ode mnie, kłaniam się Państwu, a teraz przechodzimy już wspólnie z jury, z panią redaktor Lilą Sadowską i z panem Gąsiorowskim z Radia Białystok, który dzisiaj przyjechał tutaj specjalnie też zareklamować swój spływ i oczekujemy werdyktu razem z Państwem. Oddaję mikrofon.
Znikająca budka telefoniczna. Tardis, miejsce ósme. Brawo i prosimy kapitana o odbiór dyplomu. Na miejscu siódmym Monika i Anastazja Haba, to jest drużyna Czerwonego Smoka. Miejsce siódme. I przechodzimy do kolejne miejsce, czyli szóste. Zdobyła drużyna McDonald's. Makowe wróżki. Zapraszam drużyny na scenę. Wymienione drużyny zapraszam na scenę po odbiór dyplomów. Już widzę jednego obrócić tak do tych panów z aparatami, uśmiechnąć się, uśmiechnięcie lepiej wychodzą na zdjęciach.
No to na scenę.
Anastazja i Monika to jest drużyna Czerwonego Smoka. Anastazja i Monika, zapraszamy. Zapraszamy po odbiór dyplomów. I są... Kochani, po odebraniu dyplomów zostajemy. Będzie wspólne zdjęcie. Obracamy się, uśmiechamy i dziewczęta, przechodzimy tylko do tyłu i czekamy. Nie schodzimy, dziewczęta, zaczekajmy tutaj. Wspólnie będzie pamiątkowe zdjęcie. McDonald's i nagroda finansowa 400 zł. Nagrody finansowe będą odbierane już z formalnościami w namiocie na zapleczu. Wróżka Zębuszka, miejsce piąte, Dominik Gabriela Smykowscy, zapraszam.
Dominik i Gabriela Smykowscy, Wróżka Zębuszka, miejsce piąte. Bokiem, proszę tam bocznym wejściem od namiotu z napisem OSIR. Troszeczkę się odgrodziliśmy. I kolejne miejsce. Zaczekamy, aż Wróżka Zębuszka odbierze dyplomy. Miejsce czwarte zdobywa w Wesołej Krainie Czarów Julian Zawisza. Mówiąc kolokwialnie, wchodzimy na pudło. Miejsce trzecie Henrykówka. Zapraszam drużynę Henrykówki w tych wspaniałych strojach. Do przodu, do przodu, pochwalcie się swoimi strojami, swoimi uśmiechami. To jest Henrykówka. Już na pudle. Dyplom, nagroda finansowa. Rafał i Mateusz Smykowscy, miejsce drugie. Baba Jaga, Baby Jagi. I uwaga, zwycięzcami 22 spływu Legnica pokonuje przeszkody. Załoga w pełnym składzie.
<laughs>
Gratulacje. Legnica pokonuje przeszkody.
Brawo!
Zwycięzcy 22 spływu o błękitną wstęgę Kaczawy. Przed Państwem.
I teraz nagroda publiczności, czyli Państwo wybrali najciekawszą, najlepszą, najbardziej wartościową samoróbkę. A jest to Baba Jaga, Mateusz Rafał Smykowscy. Nagroda publiczności.
No i pierwsze miejsce Legnica pokonuje przeszkody. Drugie miejsce i nagroda publiczności Domek Baba Jagi. Tak się kończy 22 spływ samoróbek w Legnicy. Zapraszamy za rok na spływ. Pozdrawiam, cześć.